Tegoroczne trzeciomajowe uroczystości w gminie Orły rozpoczęły się mszą świętą w kościele parafialnym. W tym szczególnym dniu zebrani w kościele w skupieniu wysłuchali słów proboszcza parafii, który opowiadał o historii Konstytucji. W uroczystym przemarszu do szkoły imienia Orła Białego w Orłach uczestniczyły poczty sztandarowe i zaproszeni goście z terenu całej gminy, parlamentarzyści i władze powiatowe.
Ta dobra wola ze strony starszych jest, bo to starsze pokolenie jest organizatorem tych wszystkich uroczystości, przedsięwzięć, a młodzi biorą w tym udział i to dobrze, bo przy okazji mają piękną lekcję historii i patriotyzmu.
Uczniowie w prozie, poezji i piosence podkreślili znaczenie Konstytucji Majowej dla państwowości polskiej. Słowa wypowiedziane w trakcie przedstawienia świadczyły o tym, że doceniają wartość działań podjętych przez przodków, są świadomi ceny, jaką musieli oni ponieść. Historię słowem malowaną uzupełniły teksty pieśni patriotycznych.
Naszym celem jest właśnie wzbudzanie, rozbudzanie, przypominanie o symbolach narodowych, tak aby ten patriotyzm u młodych ludzi, ale nie tylko, nie tylko u młodych, rozwijał się ciągle i ubogacał.
Uroczystość miała na celu uświadomienie uczniom, jak ważna jest znajomość historii Polski. Umożliwia ona kształtowanie świadomości narodowej i kulturowej.